Hello, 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 witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Słuchajcie, dzisiaj e, takie krótkie, tak mi się wydaje, czytanie. E, zobaczymy sobie, jakie, e, jakich mężczyzn w tej chwili przyciągasz do siebie swoją energią, e, czyli swoim sposobem bycia, tym jaka jesteś, czy, um, jakie sygnały wysyłasz do, w kierunku wsze, wszechświata. I moje drogie, macie do wyboru trzy kamyczki. Pierwszy to jest ametyst, różowy kwarc i malachit. Zanim wybierzecie kamyczek, dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, łapki w górę. I, i jestem Wam niezwykle naprawdę bardzo mocno wdzięczna za to, że nasza rodzina Gwiezdnych Przyjaciółek się powiększa. Słuchajcie, mam nadzieję, że już wybrałyście kamyczek, więc teraz zobaczmy sobie, zacznijmy może od ametystu. Zaraz popatrzymy, jaka, jakich mężczyzn w tej chwili, jakie typy przyciągasz do siebie. Jaki typ mężczyzny przyciągasz do siebie w tym momencie, w tej chwili? Kto to jest? Kim oni są? Oczywiście jest to czytanie i dla dziewczyn, które są w relacjach, i dla dziewczyn, które dopiero e, są w fazie przyciągania, więc e, popatrzmy. Dobra. Dla każdej grupki wyciągnę po trzy karty i zobaczymy sobie. Oj, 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 dziewczyny. No, e, przyciągacie mężczyzn, powiedziałabym, ciężkich. Ciężkich we współpracy. Jestem ciekawa, czemu, czemu przy, właśnie przyciągacie e, takich ludzi. E, pierwsza mm, grupa mężczyzn e, to są mężczyźni o charakterze ducha, czyli tacy, którzy ukrywają się gdzieś w cieniu. E, są mm, takimi Osobami, które wolą żyć w odosobnieniu, do których jest ciężko dotrzeć. Bardzo często nieobecni i niedostępni, czyli mogą być dla Was, moje kochane, pewnym wyzwaniem, że właśnie on taki niedostępny, ukrywający się, gdzieś trzymający się z daleka. No i ten typ też charakteryzuje się tym, że bardzo cięż-, często ma skłonność do uciekania, uciekania od zobowiązań, kiedy właśnie relacja mogłaby się pogłębić. To jest taki typ mężczyzny, który pojawia się i znika. Albo gdzieś widzicie go kątem oka i niby już go macie, a za chwilę okazuje się, że nie. Niestety w ogóle nie. Drugi typ mężczyzn to jest typ rozbity, czyli taki typ depresyjny, niespokojny, smutny, którym jest zraniony po jakiejś nieszczęśliwej relacji, bo ktoś go porzucił, bo się rozstał właśnie, albo rozwiódł, albo jest w separacji. Typ mężczyzny, który tęskni za tym swoim poprzednim życiem, który być może tęskni za tą partnerką swoją byłą i na nią czeka. No i trzeba go pocieszać, dlatego że bardzo często wchodzi w rolę ofiary i takiego żebraka. Czyli przytul mnie, pociesz mnie, zobacz, jaki jestem smutny. Mało ciekawa sytuacja. I ostatni typ, który przyciągacie w tej chwili do siebie, moje kochane, to typ, który ma skłonność do odchodzenia. Czyli y, mężczyzna, który zawsze będzie wybierał siebie. Nigdy ciebie i to, co jest dla niego najlepsze. Nie dla waszego związku, nie, nie będzie myślał o was. Ktoś, komu mm, ko, przyciągacie kogoś, komu łatwo jest bardzo pójść dalej, zostawić was w pół słowa, zacząć od nowa mm, z kimś innym. Um, oczywiście jest to też osoba, która może mieć skłonność do um, takich relacji w których jest pewna zależność, pewna toksyczność, być może współuzależnienie, natomiast też nie boi się doświadczania, tak? Czyli jak czegoś dotknie, coś sprawdzi e, i nie będzie mu coś pasowało, to po prostu odchodzi, idzie dalej. Więc moje drogie, ta pierwsza grupka, zastanówcie się, dlaczego właśnie takich mężczyzn przyciągacie. Czy to są mężczyźni, którzy w tej chwili rzeczywiście Was interesują? Czy przyciągacie ich dlatego, że chcecie ich naprawić, zmienić? Macie syndrom mamusi, opiekunki, pocieszycielki. A, bo jeżeli rzeczywiście tak jest, że w tym momencie swojego życia wysyłasz sygnały, chodź do mnie, do takiego, do takich typów mężczyzn, no to może nie czekać cię nic ciekawego w tej najbliższej przynajmniej przyszłości. Trzeba tutaj coś zmienić, trzeba tutaj coś wyprostować, od czegoś z pewnością się uwolnić. Dobrze, pójdźmy w takim razie do grupki numer dwa, czyli do różowego kwarcu i zobaczmy, jakich mężczyzn w tej chwili przyciągasz swoją energią. Jakich mężczyzn przyciągasz do swojego życia w tym momencie. Jakich mężczyzn przyciągasz do swojego życia, jeśli wybrałaś grupę numer dwa? Mhm. Okej. Okej. Więc tutaj mamy e, trzy typy mężczyzn. I zacznijmy od tej najbardziej pozytywnej, czyli od mężczyzn e, tak zwanych starych dusz. Czym się taki mężczyzna charakteryzuje? Przede wszystkim jest osobą niezwykle mądrą. Jest też silny pod względem psychicznym, emocjonalnym, pod względem duchowym i bardzo często też pod względem fizycznym. To jest też człowiek, który jest odpowiedzialny, który bierze odpowiedzialność za, sło- za swoje słowa, za swoje czyny, za ludzi, z którymi tworzy relacje, niezwykle odważny i e, bohaterski.
Więc to jest pierwszy typ, który przyciągacie. Drugi typ, tak zwany zmiennokształtny. Co to oznacza? To jest kto? To jest typ mężczyzn, którzy zmieniają się, którzy mogą nakładać maski, nie pokazywać swojej prawdziwej twarzy, nie mówić szczerze o swoich emocjach, o tym, czego chcą, czego oczekują. E, mogą w swoim zachowaniu być niezwykle teatralni. E, I to może się tyczyć e, sposobu bycia, sposobu prowadzenia rozmowy, a w tych rozmowach są niezwykle przekonujący, ale też może dotyczyć tego, jak oni się zachowują, że u nich jest to wszystko takie, takie mega, takie, wiecie, wypasione, że jak się denerwują, to po prostu rzucają talerzami i jak są smutni, to y, też maksymalnie. Um, oprócz tego, że zakładają maski i nigdy nie wiesz, z którym facetem rozmawiasz tak naprawdę, z jaką wersją tego mężczyzny, to jeszcze e, kłamią. Są wspaniałymi kłamcami i a, mogą kłamać tak w żywe oczy, że nawet im brew nie drgnie. E, więc tutaj trzeba uważać. I trzeci typ mężczyzn, który w tej chwili przyciągacie do siebie, to typ zdezorientowany. Czym się taki typ charakteryzuje? Po pierwsze tym, że sam może nie wiedzieć, czego chce. Dlatego, że nie ma w nim tej jasności, tego przekonania, w którą stronę on idzie, czego on oczekuje, dokąd może zmierzać ta relacja, w której jesteście. Kwestionuje wszystko, tak? Kwestionuje siebie, kwestionuje ciebie, to, co się między wami dzieje. Bardzo często poznajecie takiego mężczyznę w momencie, kiedy on jest zrozpaczony albo pokonany. I tutaj ten smutek wewnętrzny, ta rozpacz oczywiście mogą być prawdziwe i rzeczywiście może mogą doświadczać w tym momencie swojego życia jakiegoś kryzysu. Natomiast jeżeli rzeczywiście tak jest, że pan nie wie, czego w tej chwili chce, no to trzeba od takiej osoby po prostu uciekać, bo może to być coś bardzo nieciekawego dla was. Z tych trzech typów, um, oczywiście, które w tej chwili do siebie przyciągacie, najlepsza jest ta stara dusza. Więc jeżeli macie różnych panów do wyboru, to skierujcie swoją uwagę właśnie na kogoś, kto jest po prostu odpowiedzialny, odważny, mądry i silny, a nie na jakichś e, mm, ziomeczków, którzy zmieniają co chwilę e, twarze, maski na tych twarzach, albo którzy nie wiedzą, czego chcą. Więc to jest, moje kochane, grupka numer dwa. I teraz przejdziemy sobie do grupki numer trzy i zobaczymy w grupce numer trzy, czyli w naszym ametyściku, jakich mężczyzn w tej chwili swoją energią przyciągasz do siebie. Popatrzmy, kogo w tym momencie przyciągasz do siebie. Zobaczmy. Okej. O. I ho, dziewczyny, tutaj nie jest tak źle. <laughs> Tutaj, moje kochane, nie jest tak źle, dlatego że mamy bardzo trzy, yy, właściwie dwie ciekawe grupy i jedną taką troszeczkę mniej ciekawą, ale zacznijmy po kolei. Pierwsza grupa to jest typ zabawny, więc w tej chwili a przyciągacie do swojego życia właśnie takich um, panów, którzy są um, zabawni, którzy mają poczucie humoru, którzy są optymistami. E, natomiast e, negatywne cechy charakteru takich e, zabawnych e, panów to jest to, że oni mogą być lekkoduchami. Mogą pewne rzeczy lekceważyć. Dodatkowo mogą momentami zachowywać się w sposób bezmyślny i dopiero jak coś zrobią, to rzeczywiście wtedy do nich przychodzi ta, ta myśl, że mogło to być nieciekawie odebrane przez was albo przez ludzi wokół. I bardzo często za tą zabawnością i za tą umiejętnością rozśmieszania cię idzie też pewien rodzaj Takiego braku powagi. Czyli bardzo często ci mężczyźni zabawni są też niepoważni. I mogą uciekać od różnego typu odpowiedzialności. Oczywiście nie zawsze tak jest, ale mogą nie traktować pewnych rzeczy właśnie poważnie i nie dążyć do tego, żeby ta relacja między wami weszła na taki bardziej stały grunt. Drugi typ, który przyciągacie w tym momencie do siebie, to typ obcego, takiego aliena. Tak jakbyście miały do czynienia z kimś z nie tego świata, z jakiejś obcej galaktyki. Bardzo często taki typ mężczyzn charakteryzuje się ogromną wrażliwością, też eterycznością. Myślę, że pod względem ezoterycznym to mogą być osoby właśnie indygo, tak? Um, więc mamy tutaj i wrażliwość, i pewnego rodzaju magiczność, um, wręcz, wręcz anielskość. Um, I przy, przebywając w obecności takiej osoby, a rzeczywiście możecie czuć się dziwnie, możecie czuć się inaczej. Ten typ mężczyzny może was obezwładniać sobą. Natomiast problem z tym typem jest taki, że bardzo często są to osoby nieosiągalne w jakiś sposób. Czyli to może być człowiek w związku, może być jakaś ogromna odległość między wami, albo to może być osoba, która na przykład nie jest zainteresowana związkiem. Ostatnia grupa, którą tutaj mamy, którą przyciągacie do siebie, to jest taki czekacz. I to może być ktoś, kto już był w waszej przeszłości, z kim byłyście w relacji, moje kochane. Ktoś, kto mógł zostać przez was odrzucony, jakby taki sprowadzony na dalszy plan. Co jest charakterystyczne dla czekacza? Przede wszystkim to, że on wciąż za tobą tęskni. Daje ci sygnały na temat tego, jak się czuje, a przeważnie jest smutny, nieszczęśliwy, czuje się odrzucony. Może nawet dochodzić do jakichś scen um, takich jak płacz, histeria, błaganie o to, żeby, żebyś się zajęła, żebyś wróciła, żebyś z nim była. Więc yy, i on będzie czekał, i on będzie czekał yy, gdzieś z boku na to, aż ty zwrócisz na niego ponownie uwagę. Natomiast yy, w momencie, kiedy zwrócisz na niego uwagę, on może dalej czekać. Więc moje kochane, takie trzy y, grupy mężczyzn przyciągacie do siebie w tej chwili. E, dziękuję Wam za uwagę, buziaczkuję i zapraszam na kolejne czytanie, które pojawi się na kanale już wkrótce. Buziaczki i pa pa!